Dzień dobry, powiedzcie mi, czy tylko ja tak mam, czy tylko we mnie narodziło się jakieś takie dziwne poczucie optymizmu, że ten sezon jeszcze się nie skończył i czeka nas jakaś walka. Może nie na całym dystansie sezonu, chociaż kto wie, ale że czeka nas coś lepszego niż w zeszłym roku. Chociaż tyle, przynajmniej tyle. Nie proszę wcale o tak dużo, prawda? Jakieś pojedynki o zwycięstwo, brak tej pewności, że to i tak wygra Max, który będzie nam towarzyszył częściej. Niekoniecznie takie weekendy jak te na Imoli, gdzie no w zasadzie skończyliśmy z jakimś takim mega rozczarowaniem, ale po prostu coś lepszego i o wiele, o wiele więcej wyścigów, które będą zwyczajnie ciekawsze w kontekście walki o zwycięstwo. No bo to, to jest w końcu najlepsze w tym wszystkim, tak? To generuje w nas najwięcej, najwięcej emocji. Nawet ten, słuchajcie, tak strasznie nudny wyścig, który no, <laughs> naprawdę mocno testował cierpliwość. To znaczy <laughs> widziałem to po komentarzach, czy, czy po Twitterze, czy gdziekolwiek, że czy nawet po prywatnych rozmowach, że na pewnych etapach tego wyścigu no było nie do wytrzymania. I dostaliśmy nagle tak fenomenalną końcówkę, że nie wiem, czy była tego warta, bo naprawdę były ciężary w trakcie tego wyścigu, ale dostaliśmy bardzo fajną końcówkę. I końcówkę, która ma w sobie to, co najlepsze, w tym sensie przynajmniej najlepsze dla mnie, ta niepewność, że tutaj naprawdę coś może się zmienić. Nie wiem, kto ten wyścig wygra. Uwielbiam coś takiego w Formule jeden i coś takiego dostałem, co nie znaczy, że zapamiętam ten wyścig jako, jako dobry, bo tak jak mówię, ja, jakby ja się pod tymi komentarzami podpisywałem, mam chyba dużą cierpliwość do tego sportu i tego, co oferuję, ale to było momentami nie do wysiedzenia. Nie wiem, czy tylko ja tak miałem, być może to jest kolejna rzecz, która jest tylko u mnie, chociaż tutaj chyba będę w o wiele, właśnie o wiele większej większości niż, niż w temacie tej nadziei na resztę sezonu, ale ta nadzieja jest, ta nadzieja jest i jeszcze zanim odsłuchałem wypowiedzi Freda Vasseura, które są na Parc Fermé dostępne, o tym, że da się dogonić Red Bulla, to bardzo podobne porównanie przyszło mi do głowy. Mam na myśli to porównanie na zasadzie, właśnie Fred poszedł tam w stronę Astona, tego, że Ferrari było tak bardzo za Astonem, a potem było sto punktów przed. Ja akurat pomyślałem o McLarenie, ale to nie ma znaczenia. Dokładnie takie samo porównanie się narodziło, że słuchajcie, jeżeli ktoś tutaj zaliczy skok osiągów i będzie z przodu, albo po prostu będzie odrabiał, to to da się zrobić. Absolutnie nie obstawiałbym na tym etapie przeciwko Maxowi czy Red Bullowi, ale to daje jakąś nadzieję, że coś tutaj jest możliwe. McLaren jest, a w zasadzie Andrea Stella jest bardzo pewny tych swoich poprawek. Poprawek, które chyba przejdą już do jakiejś, nie wiem, historii, czy będą, będą o nich legendy opowiadane, no bo jeżeli to są poprawki, które dają lepszy efekt na torze niż w symulacjach, no to trudno o tym nie opowiadać legend, bo to brzmi jak z jakiejś legendy, ale Stella non-stop od zimy powtarza, jesteśmy w stanie utrzymać to swoje tempo, ten swój gradient rozwojowy i, tak jak powiedział zresztą w Chinach na sesji, na której byłem, być może wtedy złapać Red Bulla. On powiedział, dlaczego nie, why not? No właśnie, why not? Patrzę na to, co się dzieje, to zaczyna w mojej głowie kiełkować taka myśl. Dlaczego nie? Dlaczego to miałoby się nie stać? Jak nie w tym roku, to w przyszłym. Niech ten rok posłuży do takiego zbliżenia się do tego Red Bulla. Niech ten rok pokaże, że ta walka jest możliwa. No tylko właśnie, przy tym, jak dynamiczny jest rozwój, przy tym, jak bardzo wszyscy się rozwijają, jak bardzo prą do przodu, kto wie, co będzie w przyszłym sezonie. No <laughs> najgorszy scenariusz byłby taki, że nagle ktoś tego Red Bulla przeskoczy i przyszły sezon zdominuje. Czy w to wierzę? Nie, ale tak sobie zwyczajnie tutaj wróżę. Ale nie ukrywam, to, co powiedział Fred, Mam bardzo podobne odczucia. Jak słucham Stelli, też mam takie odczucia, że ta wiara naprawdę się pojawiła i pytanie, czy Red Bull za chwilę nie zaskoczy nas jakimiś nie wiadomo jakimi poprawkami, nie odskoczy. No znowu, to będzie najgorszy scenariusz, jednak oni zaczynali z przodu, jednak to oni mieli przewagę, więc powinni mieć ten zapas, tak, rozwojowy, tak jak zresztą to wyglądało na początku tego sezonu i też Stella o tym mówił. Mieli zapas, poczekali, rozwinęli nowy samochód i bęk, odskoczyli. No niestety odskoczyli, ale teraz dali się dogonić, jest taka szansa, o wiele szybciej niż wszyscy chyba by po Bahrajnie zakładali i to jest coś, co buduje te, te nadzieje. Ta Imola, to jak przez cały weekend liczyliśmy na to, że będzie walka. No słuchajcie, te nasze oczekiwania, one się nie wzięły znikąd. To nie jest tak, że nagle ktoś sobie pompował balonik. Po prostu Red Bull wydawał się być w tarapatach. Po prostu Red Bull wydawał się być na pewnym etapie chyba nawet nigdzie i naprawdę, gdybyście mnie zapytali na etapie soboty jeszcze, czy obstawić jedno z dwóch pole position albo zwycięstwo Maxa, to raczej bym powiedział, że to jest dobry moment, żeby postawić przeciwko niemu. No i bym się strasznie przejechał. Na pewno nie postawiłbym na to, że to będzie pole position i zwycięstwo. W ogóle mam czapkę Red Bulla i powody są dwa. Pierwszy jest taki, że nie chce mi się układać włosów, a drugi jest taki, że nie umiem nie być pod wrażeniem tego, co zrobił Max. Naprawdę, to był taki weekend, takie zwycięstwo, gdzie chyba jedno z fajniejszych zwycięstw do wytrącania tego argumentu z ręki, tego argumentu, że a to tylko samochód. No nie, w ten weekend to nie był tylko samochód i znowu pochwalił go tak mocno Andrea Stella. Okej, to jest subtelne, bo to jest Stella, ale jeżeli Stella zahacza o takie obszary jak egzekucja weekendu, nie wiem, czy to jest dobre słowo, mieliśmy w ogóle duży problem z tłumaczeniem tego na, na polski, ale wiecie, o co mi chodzi, te wszystkie kwestie operacyjne, to, że McLaren popełnił błąd operacyjny z Piastrim w tłoku i, i miał za to karę, być może kluczową karę, to, że kierowcy też nie pojechali aż tak idealnie, okej, Max też nie był idealny, nawet w zasadzie był mu potrzebny cień, ale przecież Piastri mógł mu to pole position odebrać, gdyby tylko wyszedł lepiej z Rivazzy. To jak bardzo na żyletki to poszło, naprawdę ten weekend mógł się rozegrać zupełnie inaczej, a to, co mówi Stella, to ile rzeczy Max robi na poziomie, nie tyle, że wystarczająco dobrym, co na poziomie takim, że trzeba czegoś więcej, żeby go pokonać, jest niesamowite i naprawdę tym weekendem bardzo dużo, nie tyle, że udowodnił, bo nie sądzę, że na tym etapie trzeba coś udowadniać, chociaż jak, no właśnie, jeżeli jest się w okresie dominacji, to takie weekendy pozwalają budować swoją legendę na takiej zasadzie, że ktoś potem nie powie, a to był tylko samochód. No nie, to jest coś do wyciągnięcia i pokazania, hej, okej, jak samochód przestał jechać, to ten gość nadal zrobił pole position, którego raczej mieć nie powinien moim zdaniem i wygrał wyścig, który spokojnie mógł mu uciec. Tak, ten wyścig wymagałby chyba tego, żeby te opony jeszcze mocniej siadły, ale nadal ten wyścig mógł uciec, a przede wszystkim uciekłby bez tego pole position. Gdyby McLareny zajęły pierwszy rząd, nie ma szans, że Max to wygrywa, o ile nie przejmie prowadzenia po, po starcie. W pewnym sensie prosta sprawa, ale, ale to nie jest tylko to, co buduje. Znaczy, z jednej strony Max nie buduje tego, <laughs> tej nadziei, bo to pokazuje, jak trudno jest go pokonać i mm, wydaje mi się, że to też być może zobaczymy w kolejnych wyścigach, że Maxa naprawdę nie jest łatwo pokonać. Specjalnie mówię Maxa, nie Red Bulla, no bo Pereza po takim wyścigu to w zasadzie <laughs> Nie ma po co przywoływać, gość był nieobecny, tak? To jedenaste miejsce w kwalifikacjach, jasne, na Imoli trudno jest się przebijać, no ale właśnie na Imoli trzeba się wysoko zakwalifikować, żeby jakieś punkty zdobywać. Niestety, Pereza nie było. Zaczyna się sezon europejski, zaczyna się europejski Perez. Dziwny jest ten zbieg okoliczności, tak naprawdę, bo to się oczywiście nabijam, zaczyna się taki Perez, który w momencie, gdy jest ciasno, odstaje i pokazuje, jaka jest różnica do Maxa i kto tak naprawdę wykorzystuje pełnię potencjału tego samochodu, a może ciut więcej niż, niż wielu kierowców by wykorzystało. Nie mam żadnych wątpliwości, że słabszy kierowca by tego wyścigu nie wygrał, gdyby siedział w Red Bullu, więc jest taka szansa, że po prostu wygrał to najlepszy kierowca, bo wiecie, to były warunki tak równe, jak równe mogą być. To znaczy trudno wymyślić scenariusz, kiedy jest ciaśniej, tak? Mamy trzy zespoły w jednej dziesiątej sekundy, jak wyliczał Fred, trzy zespoły, które kończą na osiem sekund, tak, odstępu i mamy gościa, który robi pole position, gdzie prawdopodobnie nie powinien go mieć. Okej, z pomocą Hulka, ale w sumie też zobaczcie, jaki spryt, że gość w ogóle pomyślał o tym, że Max pomyślał o tym, żeby to dawać i, i na tym skorzystał. Oczywiście to się musi dobrze ułożyć, ale znowu to są takie małe detale. To jest właśnie w taki sposób wyciąga się zwycięstwa ogólnie w sporcie, których się mieć nie powinno, robiąc coś ekstra, nawet mając trochę jakichś, jakichś fortunnych zdarzeń, ale no, mógł nie dawać tego cienia Hulkowi i nie miałby tego fortunnego zdarzenia, więc absolutnie nie chcę mu nic zabierać. Weekend dla mnie na taką czystą, czyściuteńką dychę dla Maxa. Nie umiem mu niczego zarzucić, jestem pod mega, mega wrażeniem. Do tego stopnia mogę wam powiedzieć, że obserwując ten wyścig, jak Lando go gonił, oczywiście chciałem, żeby doszło do walki, chciałem, żeby Lando miał szansę ataku, ale sobie pomyślałem, kurczę, czy naprawdę Max nie zasługuje, żeby ten wyścig wygrać? Czy to nie jest tak, że będzie to jakaś sportowa niesprawiedliwość w kontekście tego jednego wyścigu, jeżeli Lando mu to w końcówce zabierze, bo opony siądą tak mocno, że Max po prostu będzie bezbronny. Więc cieszę się z tego, że Max to wygrał. Jasne, byłoby super, gdyby doszło do zaciętej walki, do zaciętego pojedynku i no pewnie Lando wyszedłby górą, no bo przewaga opon, ale tak czy siak to, jak świetny był Max w ten weekend, wymaga wielkiego, wielkiego podkreślenia i mam nawet wrażenie, że trochę za mało się o tym mówiło, to znaczy specjalnie napisałem tweeta też dlatego po wyścigu, bo to nie było zwykłe zwycięstwo. To było naprawdę wybitne zwycięstwo, wymęczone, wypracowane i trzeba o tym głośno mówić, ale nie byłoby tak mocno wymęczone i wypracowane, gdyby Max miał przewagę samochodu, której po prostu tutaj nie miał. I to jest to, co buduje we mnie tę nadzieję. Niejasne, Imola jest specyficznym torem, nie wiemy, jak te poprawki wszystkich innych będą działać na innych torach. Być może to poprawki Red Bulla tutaj działały słabo, a za chwilę będą działały lepiej. Nie wiem, chociaż za chwilę jest Monako i tutaj wydaje się, że to będzie tor pod McLarena, a przynajmniej <laughs> to też była śmieszna sytuacja, jak Stellę o to pytano po wyścigu. Stella się oczywiście tak trochę wymigiwał, no bo a, on jest taki, znaczy jest ogólnie zachowawczy, ale to było coś w stylu, no ja ostatnio nie trafiałem z tymi predykcjami, w Chinach powiedziałem, że te poprawki nie będą tak dobre, one w sumie są lepsze niż symulowali, to jest w ogóle niesamowite. Może taka mała dygresja, dlaczego są lepsze? No jedna interpretacja jest właśnie taka, że pozwoliły kierowcom czuć się trochę bardziej komfortowo. W zeszłym roku to było ciekawe, no bo kierowcy bardzo często, szczególnie Lando, mówili o tym, że samochód nie jest tak komfortowy, że nie prowadzi się tak dobrze, jak on by chciał, A Stella mówił nie, dokładamy docisk, rozwijamy, idziemy w tym kierunku. Być może udało zrobić się jedno i drugie i być może to coś odblokowało. Taka jest interpretacja. Wątpię, że przeczytacie o tym, być może ktoś wam o tym trochę opowie, no bo z tego, co mi Kacper Koncewicz mówił, który w ogóle zrobił dla nas świetną robotę na torze i to był jego pierwszy weekend na Formule jeden i zasłużył chyba na waszego followa, więc, więc polecam. Ale Kacper mówił, że to padło po sesji już, więc nie jest nagrane. Próbowaliśmy się dowiedzieć, czy ktokolwiek mógł, mógł nagrać końcówkę sesji, ale to już tak było, że po prostu Andrea się zatrzymał i dał jeszcze przykład. No właśnie taka jest potencjalna interpretacja nawet ze strony zespołu i też Piastri o tym mówił, że zmienili coś, co spowodowało, że kierowcy czują się ciut, ciut lepiej. Jest ciut większy komfort i wyciskają więcej niż McLaren zakładał, że da się z tego wyciskać. Samochód w ogóle zmienił charakterystykę na takiej zasadzie, że jego najmocniejszą stroną nie są już te szybkie zakręty, ale właśnie wolne i średnie. I właśnie wtedy się nawiązała ta rozmowa z dziennikarzami, gdy Stellę zapytano, no to co, jak będzie w Monako? Red Bull, oni twierdzą, że będą trochę cierpieć. Stella mówi, no tak, mam nadzieję, że będą cierpieć, mam nadzieję, że się nie mylą, ale potem przyszedł na to, że on się chyba myli, tylko tak zaczął opisywać to, jak się zmienił samochód, to w jakich zakrętach powinni być najmocniejsi, że w końcu ktoś powiedział z dziennikarzy, no ale to brzmisz tak, jakbyście mieli Monako wygrać, jakbyście mieli być najmocniejsi. Stella nie chciał tego powiedzieć, ale są nadzieje na to, że czeka nas ciekawe Monako. Monako zawsze jest ciekawe do niedzieli, ale że tutaj będzie jakaś niepewność, że albo będzie równo, albo po prostu będzie to niespodzianka na zasadzie, że nie wygra ten zespół, który wygrywa ostatnio prawie zawsze, więc pod tym kątem zapowiada się to fajnie, no i, no i zobaczymy co dalej. Jest też optymizm Ferrari, optymizm, którego ja się nie spodziewałem i mm, głównie dlatego, że ani Leclerc, ani Fred Vasseur nie są dla mnie takimi ludźmi, którzy nie wiadomo jak zapowiadają, no właśnie nie wiadomo co. A tutaj wychodzi Leclerc, mówi nie, jak ogarniemy się z tą mocą, tym co się działo w pierwszym sektorze, jesteśmy na równi, możemy wygrywać. No wow, przecież to tak nie wyglądało na początku sezonu. Oni chcą wygrywać. Wychodzi Sainz i mówi nie, no w ogóle rozdmuchane liczby. No czy takie rozdmuchane, patrząc na to jak było blisko? Wydaje się, że niekoniecznie. Wychodzi Fred, mówi to samo. To porównanie z Astonem, tak? sto punktów było w plecy, potem mogło być sto punktów do przodu. Nieprawdopodobne, że to tak zaczyna wyglądać. Trochę się boję to łykać, naprawdę boję się to łykać, ale buduje się we mnie ten optymizm. Naprawdę buduje się we mnie ten optymizm. Jasne, zobaczymy, co przyniosą kolejne tory. Zobaczymy, jak te poprawki, bo to jest w tej chwili kluczowe i tutaj myślę, że Fred ma pełną rację. Trzeba się spieszyć z rozwojem, trzeba gonić, bo, bo te różnice są tak małe, że jeżeli ktoś odskoczy, to albo odskoczy na jeden weekend, bo to o tym mówił Fred, to może po prostu mieć przewagę. I no, widzimy w ogóle po tym, jak jest ciasno, że <laughs> chyba te przepisy w końcu zaczynają działać. Jeżeli to się naprawdę stanie, jeżeli ta Imola nie sprawiła, że Red Bull cierpiał jakoś bez powodu, tylko czemu miałby cierpieć bez powodu w sytuacji, w której mieli trzy treningi? W Singapurze w zeszłym roku też mieli trzy i cierpieli. Ale jeżeli ta Imola nie była jakaś um, wybitnie nietypowa, jeżeli totalnie nie, nie zamydliła nam oczu, to To może być tak, że czeka nas coś fajnego. Być może ten zapas z początku pewnie tak będzie, wystarczy Red Bullowi. To, że mają Maxa, też pokazuje, że może mieć duże znaczenie, ale wiecie, kierowca kierowcą, jeżeli ktoś zrobi sobie jakąś przewagę, może nagle zacząć gonić i zaczynam w to bardzo mocno wierzyć. Ten powiew optymizmu jest spory. Pewnie dlatego, że nie pochodzi tylko od jednej strony. Nawet wiem, że są ludzie, którzy pracują w sporcie, którzy też mają takie odczucia, że to, to, to był weekend, który McLaren, no właśnie, nie, nie wiem, czy powinien wygrać, ale bo uważam, że wygrał najlepszy kierowca w trakcie tego weekendu, ale mógł wygrać i przy perfekcyjnej egzekucji, nawet z tym, co kierowcy zrobili, nie tyle, że źle, co nieidealnie, nieoptymalnie, McLaren mógł to wygrać, więc to też tutaj chcę, chcę podkreślić. Więc cóż, więc czekamy na to, co przyniesie przyszłość, ale jest taka szansa, że ten sezon się powoli będzie rozkręcał. Mówię, cały czas uważam, że jest to bardziej serce niż, niż rozum, ale jak próbuję to brać na rozum, to jakieś oznaki są. To nie jest tak, że jest nic, że, że nie ma niczego, tylko jednak jakieś te oznaki sportowe są. <laughs> Mam tylko nadzieję, że, że nie są właśnie żadne, że to nie jest jakiś totalny fałsz, że to nie jest coś, co nas oszukało na tej Imoli i nie będzie tak, że rozbudzimy sobie nadzieję i będziemy przeżywać takie rozczarowanie jak, jak tutaj, że po prostu walki nie będzie. No bo jednak ta, ta pierwsza część wyścigu, On, ona pokazała, że jednak te różnice potrafią występować, że wcale nie jest tak blisko. No właśnie, pytanie, czy to jest tak, że to tylko te opony, które gdzieś tam zaczęły gorzej funkcjonować, sprawiły, że to w ogóle się pojawiło, że te różnice się tak zmniejszyły. Być może, być może, ale, ale chyba przekonanie w zespołach jest, jest troszeczkę inne i wydaje się, że jest za czym gonić i wiecie, ostatecznie mamy przed sobą jeszcze trochę czasu do zmiany przepisów, mamy cały przyszły sezon. Cały czas jest jak się rozwijać. To znaczy, jeżeli Red Bull będzie goniony, ale będzie z przodu, powiedzmy, nie wiem, do jesieni, no to nadal jest, jest za czym gonić. Pamiętam, były takie zapowiedzi, jak tylko się okazało, że, że Red Bull odskoczył, wszyscy pomyśleli, no tak, jeden zespół zaczął najlepiej po rewolucji w przepisach, ale mamy jeszcze kilka lat i no właśnie, czy nie mamy za krótkiego okresu do kolejnej rewolucji? Czy to czasem nie będzie tak, jak się śmiano, że będziemy mieć średni dwa tysiące dwudziesty drugi rok, kiepski dwa tysiące dwudziesty trzeci, a potem to się wszystko <laughs> wyrówna dwudziesty czwarty, a szczególnie dwa tysiące dwudziesty piąty. Dostaniemy jakiś totalny banger, powtórkę z tego, co się działo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No, chciałbym, nawet jakby to było połowę tego, ale bardzo bym chciał. I co? I wtedy, gdy będzie wszystko równe, to, to utniemy te przepisy i wejdziemy w nową erę. <laughs> Jest niestety taka szansa, to się może wydarzyć. No ale cóż, wiemy to od dawna. Lepsze to niż, niż to, żeby każdy rok wyglądał tak jak dwa tysiące dwudziesty trzeci, bo jednak mimo tego, że było dużo interesujących momentów i tak naprawdę w tej chwili Formuła jeden ma tyle wątków, tyle historii politycznych, sportowych, jakichś, nie wiem, afer, błędów, rzeczy, które frustrują, tak jak sędziowanie, czy nie wiem, limity toru, że To nie, nie jest tak totalnie, całkowicie nudno, jest mnóstwo fajnych historii, no ale jak brakuje walki o Mistrzostwo Świata, no to brakuje walki o to, co jest najważniejsze. I tak naprawdę to jest to zupełnie inna, pewnie sami to czujecie i pewnie odczuliście to w końcówce, jest to zupełnie inny rodzaj tej niepewności, tych emocji, tego, że nie wiemy, co się stanie, niż kiedy widzimy, jak ktoś bije się o trzecie miejsce. Czy tak jak w zeszłym roku w Abu Zabi bił się Leclerc z jego wielkim umysłem i, i Mercedes o to miejsce w klasyfikacji konstruktorów, no to nie grzeje aż tak, w, aż tak mocno, jak grzać mogłoby Mistrzostwo Świata, więc, yy, więc takie sezony jak poprzedni, mimo tego, że pełne swoich momentów i ciekawych historii czasem, no to jednak są to sezony takie trochę wybrakowane, wykastrowane i naprawdę liczę, że nawet jeżeli to się nie wyrówna w tym roku, że ta Imola trochę nam tutaj zamydliła oczy, to jest to jakiś przedsmak tego, że to naprawdę może się wyrównać i nie dostaniemy trzech totalnie zdominowanych lat, w których do dziewięćdziesięciu procent wyścigów będziemy siadali na zasadzie dobra, kto za Maxem? Na to liczę i, i w sumie tego wam życzę. Dajcie znać, jakie macie odczucia. Dajcie znać, czy tylko ja jestem tak naiwny, jak, jak jestem, bo chyba dzisiaj to zahacza o naiwność, mimo tego, że szukam jakichś rozsądnych argumentów, to jest tutaj dużo serca i, i co? I, i to będzie wszystko, więc przypominam o subach, łapkach, komentarzach, kawkach, jak ktoś ma ochotę, żeby wspierać to, co robię. I tyle. To miało być spontaniczne gadanie. Myślę, że nagadałem się wystarczająco i tak jest dłużej niż, niż zakładałem, więc, więc wystarczy i, i do następnego. Na pewno jakieś shorty jeszcze w tym tygodniu. Na pewno. No właśnie, nigdy nie wiem, czy na pewno, bo czasami można się nie wyrobić, ale będą jeszcze jakieś shorty. Jest plan na całkiem fajną historię z Monaco dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc mówię to, żeby, żeby tego nie zaniedbać, ale miało być bez przedłużania, więc to wszystko. I co, i do następnego. Dzięki, ciao.